Mamy trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Maciej Wojtyła, zapraszam na OAZA News. W długi weekend listopada w Żukowie odbyła się pierwsza część rekolekcji KODA.
Moi kochani, w dniach od ósmego listopada do jedenastego odbyła się KODA w Żukowie.
Tak, druga edycja KODY, gdzie mogliśmy uczestniczyć między innymi w warsztatach psychologicznych o porozumieniu bez przemocy, gdzie mieliśmy panel o różnych diakoniach w naszej archidiecezji.
Mieliśmy również spotkania z osobami, które mówiły nam, jak się modlić, o momencie spotkania, o modlitwie w trakcie adoracji. Również mieliśmy gościa, który opowiadał nam o koncepcie wyzwolenia człowieka. Pozdrawiamy serdecznie Anię Denekę w tym, w tym miejscu.
To prawda i nie zabrakło też czasu, żebyśmy zadbali o swojego ducha, więc mogliśmy w tym weekendzie trochę zaczerpnąć z bogactwa charyzmatu ruchu Światło-Życie.
Tak, mogliśmy się spotkać, porozmawiać, wymienić się doświadczeniem. Był też warsztat pogody w wieczorach, więc też był czas na dobrą zabawę. Zapraszamy na drugie terminy w przyszłym roku. Pierwszy termin KODY będzie w ferie zimowe, tak jak w zeszłym roku, właściwie w tym jeszcze.
Mhm. Tak.
Natomiast drugi termin będzie trochę później. To tam jeszcze zobaczymy, jak tam będzie kalendarz nam sprzyjał. Więc pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy na kolejną kodę.
Przyjeżdżajcie.
Uuu.
W trzecią sobotę listopada odbyło się D W D D. Tym razem nasza archidiecezja była jego gospodarzem, a samo wydarzenie odbyło się w Gdyni.
szesnastego listopada w Gdyni na Małym Karcku odbyło się D W D D, czyli Dzień Wspólnoty Diakonii Diecezjalnych. Spotkaliśmy się diakoniami z całej filii naszej pelplińskiej. Podczas tego spotkania zastanawialiśmy się nad nadzieją chrześcijańską, która wcale nie jest matką głupich, ale jest cnotą daną nam przez Pana Boga właśnie po to, żebyśmy patrzyli na nasze życie pełni nadziei, pełni radości, pełni też optymizmu. Podczas tego spotkania odbyły się oczywiście tradycyjnie spotkania w grupach diakonijnych, a także po trzech latach została wybrana para filialna, a tak dokładniej kandydaci do pary filialnej, bo tegoż wyboru dokonuje moderator generalny Ruchu Światło-Życie. I cóż, D W D D, wspaniałe spotkanie, podczas którego jeszcze miałem całą rękę, a teraz do Was macham. Miejmy nadzieję, że szybko się poskłada.
dwudziestego czwartego listopada nasza wspólnota posługiwała na Diecezjalnym Światowym Dniu Młodzieży w Katedrze Oliwskiej.
Cześć! Właśnie w tym miejscu dwudziestego czwartego listopada na auli Jana Pawła drugiego między innymi odbyły się diecezjalne Dni Młodych, w czasie których też bardzo mocno zaangażował się nasz Ruch Światło-Życie Oaza.
Tak, mieliśmy taką możliwość, żeby posługiwać na Eucharystii oraz właśnie na tej auli podczas takich warsztatów ewangelizacyjnych, podczas takiego uwielbienia, więc to był naprawdę, myślę, że piękny czas, gdzie mogliśmy też doświadczyć tego młodego kościoła, gdzie było mnóstwo wspólnot.
Może teraz ta aula jest pusta, ale wczoraj naprawdę była wypełniona fantastycznymi młodymi ludźmi z różnych wspólnot. Więc bardzo się cieszymy, że jako Oaza mogliśmy brać udział w tym wydarzeniu, że mogliśmy też uczestniczyć w tym wydarzeniu przez śpiew, przez modlitwę, co jest takim też charyzmatem ruchu Światło-Życie, że też mogliśmy spotkać się z tyloma fantastycznymi wspólnotami i bardzo dziękujemy diecezjalnemu duszpasterstwu młodzieży za to i po prostu, krótko mówiąc, super, że jesteście!
Pod koniec miesiąca rozpoczął się przegląd teatrów amatorskich Kurtyna.
Począwszy od dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trwa dziewiąty przegląd teatralny dla teatrów amatorskich o nazwie Kurtyna imienia Marka Hermana. Jest to wydarzenie skierowane do teatrów amatorskich, do różnego rodzaju grup wyselekcjonowanych o tematyce w głównej mierze chrześcijańskiej. Wartości są zasadniczym tematem przedstawień i chodzi o to, żeby ludzi w pewnym stopniu animować, interesować teatrem, zarażać pasją do teatru. Wiele rzeczy interesujących się dzieje, cały tydzień mniej więcej trzy przedstawienia dziennie. Serdecznie zapraszam i polecam.
Dziękujemy wszystkim zaangażowanym i uczestniczącym w wydarzeniach naszego ruchu w tym miesiącu. Zapraszamy na grudniowe i życzymy owocnego przeżycia czasu Adwentu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku OAZA News już za miesiąc. Specjalnie dla Państwa Maciej Wojtyła.
Od, od kiedy mamy kodę? Od wczoraj. Od wczoraj było ósmego? Dziewiątego? Wczoraj było dziewiątego? Dzisiaj jest dziewiątego.
A, faktycznie.
Dzisiaj dziewiątego, tak. Czyli od ósmego do jedenastego listopada.
To jest.
Dobra. Eee, siekierka! Ej, przestań tam!
On nie rozumie po polsku.
Po niemiecku zawsze działa. Halt, halt!